Serdecznie witam w kolejnym odcinku Ao Oni. Jest dwudziesta trzecia trzydzieści osiem. Z tej strony Kandziula. Kontynuujemy zwiedzanie. Nie mam pojęcia, czy gdzieś tu już byłam. A się dowiem. Mm. Dobra, krzesło nie idzie ruszyć. Regały nie... Hmm. Tu się coś wygląda, jakby się urywało. O właśnie. Sim, y, something seems off about this wallpaper. No to dajesz nasz ulubiony plate chart. Pięknie. Tam mi coś świeci. <gasps> Je... Co? Nie wchodź do mnie. Sio, wyjdź, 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 wyjdź. Wyjdź, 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 kurwa. Mogę wyjść? No fucking way. Dobra, wychodzę. E. Nie wnikam, co on zrobił. Może farba mu puściła. No dobra. I found the item. Die. Die. Czemu nie ma muzyczki ani niczego? Bo znalazłam die? A die to chyba jest kość, nie? Tak, tak mi się wydaje. O, nie wiem, po chuja pana mi kość, ale... No tak, ja to dobra. E, wiem, że dopiero zaczynam, ale... Jestem coraz bliżej końca, no to... Kurwa, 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 kurwa. No co i na deszcz mnie... Ty chuju, ty. Będzie mnie gonił skurwiel. Dobra, save. A, czyli tu nie byłam. You don't open. Serio? Aha, no, no tak, możliwe. Hmm. Tu już byłam, nie? Tak. I tu nic nie ma, zdaje się. To po co to w ogóle istnieje? Nie wiem. Chyba tylko po to, żeby mnie wkurwić. Eee, that, there's a button underneath the pearl. Press the button? Nie. No tak, wszędzie są. Tu będzie jakaś kombinacja znowu. Super. Potem poszukamy. No tak. Hmm. Tutaj był ten skurwiel, nie?
Hmm. Pusto. To jest jakieś, nie wiem, czy to telefon, czy coś. To jest... A dziura? Mogę zejść do dziury? Jep. O, co to jest? O! Kostki! Może tu wcisnę tę kość. Tam. Daj. O. O. I po co to? Nieważne. Unlock the door. A tam w poprzednich byłam, no nie? Tu się nie wchodzi. Czy się wchodzi się? Kuźwa. Nie wiem, który raz już tu wlazłam. Dobra. To byłam. A tu byłam? Nie. Ale wejdę na pewno. Tu się nic nie przesuwa. Pościel jest krzywa, brzydka i w ogóle. Hmm. Ja tam wsadziłam tę kość. Coś się ten... Chyba... Hmm. A... No tak. A jak? Jak tak? Hmm. Tu są wszędzie przyciski. Tam się zrobiły białe na tych kościach. Nie zaszkodzi spróbować. To nie jest głupi pomysł. Próbuj. Nie. Tu. Nie. Tu. Kurwa, gdzie, gdzie były te kości? A, dobra. Ty skurwysynu jebany ty. Znowu wybiegam. Nigdy mnie nie dogonisz. Nieważne, gdzie byś nie poszedł. Hmm. Przyznam, że zaczyna mnie trochę wkurwiać. Wyskakuje z dupy po prostu. E, dobra. W życiu tego nie zapamiętam. Ja mam pamięć do cyfra, nie. E, no. Dobra. Środek, środek, ten, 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 no, no, dobra, spróbuję.
W razie czego będę się wracać miliardy razy. Yy, w, te, gdzie to było? Tu. Press the button. Potem tu. Press the button. Yy, tu. Press the button. Tu. Yes. Yy, tu. Yes. I tu. Yes. O właśnie. Bardzo ładnie. Cieszy mnie to. I tu co? Znowu ten jebany oddech. To co, ciupaszka? Jakaś tarcza? Dobra. Kij z tym. Hmm. Tu nie ma oddechu. To jest jeszcze gorsze niż oddech. Tu. E. No tak. To jest kind of light it? Yes. Wkurza mnie to pufnięcie. Straszne jest. <laughs> Ten, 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 ten. O. Rameczka. E? Found the item blue piece. He? <laughs> Nie, nie, nie. Ja to odłożę, odłożę to. Pewnie, że to odłożę. No jasne, po co mi to? Niepotrzebny mi żaden... Jak ja mam to odłożyć? Uff. Mam nadzieję, że to dobrze. Ja to pewnie będę musiała wziąć, nie? I, i wsadzić ją właśnie tu. Tylko jak? Dowiem się jeszcze. Kuźwa. Hmm, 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 hmm. Hmm. O kurde. To jest duże. O! O. Light the candle, yes. Ha. Oczywiście wszystko zamknięte, gdzie, jak żeby inaczej. Przecież nie może być nic otwartego. Gdzie tam? A on chował klucze. Zostało mi jeszcze to. Hmm? Co? I found the item rope ladder. Że e, te, drabinka linowa, tak? Drabinka linowa na... A, a, dobra, dobra, wiem, wiem, wiem. Tak na sto procent chyba. Tam było takie ciemne. <gasps> Kurwa. I co ja mam zrobić? Kurwa. Nie wiem, która śmierć. Trzecia, czwarta, nieważne. Ale chyba nie zapisałam. Oj. I, i co? Co ja mam? Nie mam tej drabinki linowej. No kurwa.
Nie spodziewałam się, że ten chuj za mną przylezie. Hmm. Tu już byłam, nie? Tu, tu, tu. Kuźwa, muszę tu zaświecić. Hmm. There's a candle lighted, yes. To już sprawdzałam, tu nic nie ma, to, to, to ja pierdolę. Tu, e. To, to. Lighter, t, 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 t. O, właśnie. There's a candle lighted, yes. I teraz zapiszę. Bo jakby znowu mnie gonił skurwiel. No, nie! Znaczy nie, no dobra, cieszę się nawet, nie? E, tu była ta... Ty! Przecież nie o to mi chodziło. To było głupie. Tu. Stań. Pójdź. O, właśnie. I teraz mogę spokojnie to wziąć. Tak mi się wydaje. Tum. Minecraft. <laughs> I found the item blue piece. No. I teraz możemy wyjść spokojnie. I co ja... E, gdzie to... A, dobra. Można tu... <gasps> Nienawidzę cię, skurwysynu jebany ty. No. Jak oszukujesz, to wiadomo, że mnie złapiesz, a tak to to nie masz ze mną szans. No. Idziemy. Wciśniem to blue piece tu, o właśnie. Pięknie. Jeszcze tylko dwa. I teraz problem, bo ja nie wiem, co mam zrobić. Hmm. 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 E? Koło? Hmm. Trójkąt? Koło? Kwadrat? Pięciokąt? Znowu będzie jakiś super tajny szyfr.
Mm-mm. No. Śrubokręt? Nope. Mm. Co ja mogę jeszcze zrobić? Tam już nie wejdę, tu wejdę. E. Hmm. Tu coś muszę pokombinować. Znaczy nie tu, wyżej. Save. Nie, tu nic. Tu były chyba drzwi zamknięte. A. Śrubokręt. Nie. Kurwa. Hmm. Tu nie ma nic. No co ja mam zrobić? Poduszka spadła. Była już wcześniej spadnięta? Krzywe to wszystko, brzydkie. Nie wiem. Hmm. Hmm. Nie ma tu serio nic. To już przecież zrobiłam. Nie wiem. Naprawdę tu nie ma nic? Zaczynam się niepokoić. Tu jest okej. Tam nie wejdę przecież. It won't open. Hmm. Nie ma tu nic. No, co ja mam zrobić? No dobra, może teraz. Chuja to dało. Hm. No tu nie wejdę. Nie mam pojęcia. Co pominęłam? Co do jasnej anielki pominęłam?
No ja nie wiem, no. To mnie zaczyna nudzić, no. Nawet bardzo. Jak nic nie znajdę, to przerwę normalnie i się pomęczę normalnie, albo nagram w następnym odcinku, bo to jest jakaś masakra. Hmm. Hmm. Masakryczna masakra. Na pewno nie ma nic tutaj. Nope. Nic tu nie ukryli. Hej, Maria. Hmm. Nie no, wróć. Tu nic? Nie ma w tym pomieszczeniu nic? Hmm. Noż kuźwa, no. Tam było tak ciemno? Lighter, page, flat, whip. Hmm. No kurwa, no. Jezu.
Zaś se nie trafiłam, noż. No dobra. I zaś nie wiem, gdzie jestem. W czarnej dupie. Nic przecież nie zrobiłam. Jemu się nudzi, wyskakuje kiedy chce, czy jest jakiś licznik, czy coś. No kurwa, no. No i co? Jajuszko. Hmm. Dobra, nie mam pomysłu, kompletnie nie wiem, o co chodzi. Przecież sprawdziłam już chyba wszystko do choinki jasnej. Chyba że tu jakieś kolejne jebane ukryte drzwi są, chociaż nie sądzę, bo po co i niby do czego. Tak więc żegnam się. I poszukam jakoś samo albo w następnym odcinku, bo to są jakieś jaja, kuźwa.